Cześć, z tej strony Jan Kobiela, J K Recovery kropka p l. Komora laminarna pracuje dalej w tle, natomiast wyciszę ją, aby było mnie lepiej słychać. Dziś dysk firmy W D, model W D jeden zero E A V S. Nośnik był w serwisie komputerowym u kogoś, kto się zna. Ta osoba stwierdziła, że brak jest możliwości odzyskania danych z tego dysku, ponieważ dysk posiada, jak on to stwierdził, amerykańskie części. Na pewno z tego, co widzimy na nagraniu, dysk posiada polskie paluchy poodbijane na platerze. Tu już mamy plater po czyszczeniu. Jak widać, udało się to zrobić całkiem ładnie. Nośnik był wcześniej wyczyszczony. Musiałem zamówić do niego dysk dawcę, ponieważ nie miałem takiego z D C M M V J. Był to model W D jeden zero E A D X. Nośnik dotarł, został sprawdzony pod P C trzy tysiące. Sprawdziłem mu mapę głowic przede wszystkim. Okazało się, że pasuje, więc można próbować wykorzystać go jako potencjalnego dawcę. Zastanawiałem się, czy przyspieszać to nagranie, w jakim stopniu, no ale też nie chciałem, żeby to nagranie trwało w nieskończoność. Ten film jest przyspieszony znacznie, bo około pięciokrotnie. Zapytacie pewnie, dlaczego używam koszulek termokruczliwych do odseparowania głowic, ponieważ szczerze powiedziawszy przehuśtałem gdzieś narzędzie do tego przeznaczone. Mam na pewno jedną sztukę, którą wykorzystam w dawcy. Nie kupowałem do tych serii nic jakiegoś mega zaawansowanego, proste narzędzia chińskie tak naprawdę. Robią, co mają robić, oddzielają, separują te głowice. Muszę dokupić, tak jak mówię, drugą sztukę do dawcy, natomiast ta głowica jest mniej ważna, ta, która wyleciała, ponieważ no, ona jest po prostu niesprawna technicznie. Składam nośnik, sprawdzam, czy wszystko ok. O, zapomniane śrubki. I tak, podpinamy nośnik, uruchamiam go w nadziei, że pokaże mi status ready. Jak widać, nośnik trochę długo myśli, natomiast on nie klikał w trakcie. Autodetekcja zadziałała poprawnie, wykryło rodzinę DiracFly. Jak widać, nośnik, nie wiem, jak oglądacie czasami te materiały, to widać, że ta strefa serwisowa, te informacje, te logi tutaj ładują się mega szybko. W tym nośniku to jest takie spowolnione. Mi to od razu podpowiada, że nośnik posiada tak zwany slow responding problem, który w dyskach firmy W D jest standardem. Próbuję zrobić kopię strefy serwisowej, ale jak widać, moduły czytają się wolno, a przy tej ilości, która w tych dyskach występuje, trwałoby to w nieskończoność.
W związku z czym zatrzymam sobie tutaj robienie kopii strefy serwisowej i póki co ten tak zwany slow responding zrobię sobie w ramie, żeby nie zmieniać, e, zawartości strefy serwisowej przed jej backupem. Zabezpieczam moduły, puszczam jeszcze raz. I teraz już będzie widać, jak te moduły idą w standardowej prędkości, żeby to też nie trwało w nieskończoność. Moduł trzydziesty drugi, jak widać, jest zaśmiecony, więc szybkie czyszczenie. I już teraz w strefie serwisowej jest zmieniony na stałe moduł trzydziesty drugi. Zakładam nowe zadanie. Robię mapę głowic dla tego nośnika. Mapę głowic przeprowadza się po to, aby w razie problemów z którąkolwiek powierzchnią móc wyłączyć jej odczyt. Nie wyłączamy jej fizycznie, wyłączamy ją tylko na potrzeby danego zadania. Znaczy nie wyłączamy, omijamy dane powierzchnie, źle powiedziałem. Tutaj sobie odczytuję przede wszystkim M F T dla każdej partycji oddzielnie i potem wykonuję skan M F T, czyli właśnie listy plików. Trzecia partycja jest niepotrzebna. Na partycji numer jeden i na partycji numer dwa znajdują się dane. Tu sobie je zaznaczam, wybieram to, co dla klientki najważniejsze. Z tego co wiem, były to zdjęcia. Odznaczam jakieś pliki zdjęciowe z katalogów Windows czy Program Files, bo one są niepotrzebne. Jak widać, nośnik czytał całkiem fajnie. Partycja numer jeden miała problemy z odczytem. Tutaj tworzę, e, mapę plików. No i pokażę, ile sektorów jest nieodczytane, bo nie ma tego dużo, czyli wynik jest dobry. Mamy cztery przecinek trzydzieści osiem megabajta uszkodzonych, nieodczytanych sektorów, które zaraz pokażę, na jaką ilość danych nam to wpłynie. Wydawałoby się, co to jest cztery i pół megabajta. Natomiast zobaczcie, generuję sobie raport plików uszkodzonych z tych zaznaczonych wcześniej. I uszkodzone mamy prawie siedemdziesiąt giga w tysiąc czterystu trzech plikach z siedemnastu tysięcy czterdziestu dwóch. Partycja numer dwa nie posiada uszkodzonych plików. Oczywiście to nie jest tak, że te pliki są całkowicie martwe, niedziałające. Większość z tych siedemdziesięciu giga to są tak naprawdę filmy. Cześć.